Cześć, siemano, w okresie świątecznym dostałem nową zabawkę, laser Ortur dwa i będziemy dzisiaj testować jego moc grawerowania. Czytałem, widziałem, próbowałem, że też również ma dużą moc cięcia. Cięcie zobaczycie w następnym odcinku, będziemy ciąć sklejkę czteromilimetrową, a dzisiaj grawerujemy na sklejce również cztery milimetry. Będziemy mieli dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt pięć procent mocy będziemy stosować. Będziemy grawerować kwadraciki trzy, trzy na trzy centymetry w różnych prędkościach. Za chwilę zrobimy rzut kamery na laser. Będzie to w postaci timelapsu, ponieważ to będzie troszeczkę trwało. Nie wiem, czy zmieścimy się w całym nagraniu, dlatego lepszy będzie timelapse. Na końcu zrobię podsumowanie. W międzyczasie pokażę Wam mój projekt, który zrobiłem właśnie specjalnie pod ten test. Jeśli ktoś go potrzebuje, chciałby również z takiego skorzystać, ma swój laser plotter, chce zobaczyć, jak to wygląda, zapraszam do kontaktu w komentarzu bądź przez e, grupy facebookowe, na których jestem. Linki macie w opisie tego filmu. A więc co? Bierzemy się, działamy. Atak! Zanim odpalimy laser, chciałbym Wam szybko pokazać program, z którego korzystam. Jest to Lightburn. Jestem w nim zakochany, jest to super program. Super się w nim edytuje pliki, super się w nim robi swoje projekty. Naprawdę jest świetny. Z prawej strony mamy nasze linie, czyli nasze kwadraciki. Dla każdego kwadraciku dodałem osobną linię, aby dać parametr związany z prędkością oraz z mocą lasera. Wszystkie kwadraty są tej samej wielkości, dwa i pół na dwa i pół. Prędkości mamy tutaj trzy tysiące, tutaj dwa tysiące, tutaj tysiąc, tutaj pięćset, dwieście pięćdziesiąt i sto. Na ostatni kwadracik dziewięćdziesiąt pięć procent mocy, prędkość stówka. Zabrakło mi kwadracika, ale uwierzcie, to już jest dosyć mocna grawerka. Będzie fajnie to wyglądało. To byłoby tak na krótko, na szybko powiedziane, co my tutaj mamy. Taki projekt możesz dostać ode mnie. Napisz do mnie, skontaktuj się ze mną. Nie ma żadnego problemu, prześlę Ci to. Będziesz mógł sprawdzić swój laserek i przy okazji gdzieś sobie w pracowni powiesisz taką sklejkę, czy taki materiał, na którym właśnie wykonywałeś tą pracę i będziesz zawsze pamiętał, jakie parametry stosować, aby uzyskać określony efekt. Dobra, odpalajmy laser.
Jak widać, laser sobie spokojnie pracuje, a ja Wam mogę powiedzieć kilka słów o tym egzemplarzu. Jest to Ortur dwa Laser Master dwudziestowatowy. Naprawdę to już jest troszeczkę mocniejszy sprzęt jak ten dostępny piętnasto czy pięciowatowy. Z tego jestem zadowolony, prześlicznie graweruje. Z cięciem jest troszeczkę inaczej, ale sklejkę oraz balsę spokojnie sobie przecina. Jeśli chcecie zobaczyć, jak on sobie radzi ze sklejką czteromilimetrową, sześciomilimetrową, trzymilimetrową czy arkuszami balsy, piszcie tutaj w komentarzach. Postaram się jak najszybciej nagrać kolejny film. A tu jak widzicie, grawer jest dosyć solidny. Przy mocy czterdziestu, sześćdziesięciu, osiemdziesięciu procent i prędkości stu do dwustu pięćdziesięciu milimetrów już naprawdę jest fajny, wyraźny, gdzie przy osiemdziesiątce osiemdziesiąt procent już troszeczkę potrafi przepalić, nadpalić materiał. Pamiętajmy również, że jest to biała sklejka, więc ten laser troszeczkę inaczej współpracuje. Mam swoje ulubione ustawienia do grawerowania jasnej sklejki. Jeśli chodzi o sam grawer, ja używam prędkości pięćset milimetrów i mocy czterdziestu pięciu procent. Naprawdę uzyskuje się fajny efekt grawerowania. Nie jest to ani za płytkie, ani za głębokie. Mam nadzieję, że podczas tego filmu nakreśliłem Wam i pokazałem, jak, jak ten laser, taki mały, niepozorny, niby chinol, a naprawdę fajnie współpracuje z materiałem. Ma też swoje, to urządzenie ma też swoje bardzo duże plusy. Przelotowość, nie jest to tak jak K czterdzieści, zabudowana skrzynka. Jest to laser przelotowy. Wy możecie go postawić na grawerowanym elemencie, bądź też przelotowo przesuwać element do grawerowania na nim. Robiąc go na przykład z trzech plików, z czterech plików, tylko będziecie przesuwać odpowiednią odległość. Kiedyś Wam pokażę, jak to się robi w Light Barnie. No naprawdę fajne, fajne urządzonko, niedrogie. Jak ktoś jest zainteresowany, to tutaj na dole w opisie filmu macie link do najtańszej w tym momencie oferty w internecie, jaka jest dostępna. Możecie się zastanowić. Paczka będzie szła około czterdziestu dni. Oczywiście jest to AliExpress. Zwroty. Nie ma żadnych problemów, jeśli paczka do nas nie dotrze. Nic, tylko kupować, próbować i się bawić. Pozdrowienia. Jeśli chcecie więcej takich materiałów i chcecie być na bieżąco z tymi materiałami, zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji. Do zobaczenia.